Ze względu na to, że dbasz o środowisko, chciałam zapytać, ponieważ taką parą, która okrzyknięta jest taką pro-eko, jest Meghan i Harry, książę Harry. I moje pytanie, ponieważ ostatnio gdzieś media napisały, że wybrali się na swoje wakacje prywatne odrzutowcem. Więc odrzutowiec, jak oceniasz takie zachowanie, no trudno nazwać je ekologicznym?
To może to odwrócę. Nie ma chyba celebryty, który dla ochrony środowiska zrobił więcej niż Leonardo Di Caprio. Jego gest w tej chwili podarowania 5 milionów dolarów na ratowanie dżungli amazońskiej to jest więcej niż dał niejeden zaawansowany i wysoko rozwinięty kraj. Tak naprawdę na ratowaniu dżungli amazońskiej powinno zależeć nam wszystkim, tym bardziej tym krajom, które uważają się za cywilizowane i które uważają się za forpocztę ekologii, tak? Teraz jak już u nich nic nie ma, to dbają o te inne rejony. I Leonardo też zarzucano, że gdzieś poleciał na jakąś konferencję odebrać zresztą nagrodę odrzutowcem, a teraz z kolei ukazał się zdjęcia, że podróżował ze swoim przyjacielem jachtem luksusowym, motorowym. Chociaż też tam są zapewnienia, już są faktycznie takie rozwiązania, które są ekologiczne. Mi się wydaje, że jego wkład i finansowy, ale też to, że on tylko w ten sposób, znaczy on niesamowicie wykorzystuje swoją gigantyczną popularność. Strona na Instagramie Leonardo Di Caprio zajmuje się tylko ekologią. On z własnych pieniędzy sfinansował jeden z najlepszych filmów dokumentalnych o Antarktydzie. I pomaga ludziom, tym plemionom indiańskim zamieszkującym Amazonię, fizycznie pomaga, tak, jeździ, pomaga, wpłaca pieniądze, nagłaśnia sprawy. No, czy to jest duży grzech w tej skali, czy mały? Myślę, że gdyby zeskalować to, to niewiele jest ludzi, którzy tyle robią. Tyle robią. Czy można inaczej żyć? Też musimy wziąć pod uwagę tak, względy bezpieczeństwa, to, że ci ludzie <laughs> też chcą mieć trochę prywatności, tak, że czy Leonardo Di Caprio, działając na rzecz ochrony środowiska, powinien zamieszkać w chacie bambusowej w dżungli amazońskiej? Nie wiem, niech on już robi to, co robi, naprawdę. I Meghan i Harry, nawet ich deklaracja, że będą mieli ze względu na środowisko dwoje dzieci, też jest dla mnie niesamowita. Niesamowita. To są ludzie, którzy są, to się nazywa role models, tak? Oni pokazują, w którym kierunku, też ludzie, którzy ich wielbią gdzieś tam, czy chcą naśladować, no oni wyznaczają te kierunki, w których powinniśmy iść. To są naprawdę niesamowicie mądre decyzje, a być może ta rywalizacja, która jest między Meghan i Harrym i Williamem i Kate, na to, kto jest fajniejszy i bardziej konsekwentny w różnych sprawach, to to, że ci polecieli, jeżeli to jest prawda oczywiście, prywatnym samolotem, a kilka dni później przyszły król i jego małżonka polecieli tanimi liniami lotniczymi, no to dobrze, to znaczy, że można nagiąć różne, <laughs> pokazują, że można w różny sposób. No jeżeli w ten sposób na takie rzeczy będą ze sobą rywalizować, no przecież nie może być lepiej. No.